W ostatni weekend sierpnia, właśnie tu, na przemyskiej Starówce, odbędzie się niesamowity festiwal. Festiwal „Łączy nas historia”, osadzony w realiach Wielkiej Wojny. To niesamowite wydarzenie skupi w sobie pełną gamę innych wydarzeń związanych z przemyską historią, tradycją, kulturą na tych przepięknych uliczkach Starego Miasta. 26-28 sierpnia, bądźmy tu razem. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie.
Rekonstrukcje historyczne, koncerty muzyczne z przełomu XIX i XX wieku, wieczorne widowiska teatralne, kuchnie regionalne i szereg różnych atrakcji. To wszystko podczas festiwalu „Łączy nas historia”. Bądźcie z nami, czekamy na Was.
Festiwal „Łączy nas historia” to prawdziwa gratka zarówno dla mieszkańców, jak i pasjonatów naszego pięknego Przemyśla. W ten jeden weekend przeniesiemy się ponad 100 lat wstecz do zabytkowego galicyjskiego miasta. Serdecznie zapraszam Państwa w dniach 26-28 sierpnia do Przemyśla.